Rok 2012 ogłoszony został w Bydgoszczy. Mam nadzieję, że ze skutkami nie tylko dla naszego miasta, ale i daleko poza jego granice. Ogłoszony został rokiem Leona Wyczółkowskiego. Pierwsze pytanie, dlaczego w ogóle takie obchody, po co robimy takie rocznice? A drugie, dlaczego akurat w tym roku? No bo on się urodził 160 lat temu, akurat przypada rocznica, w kwietniu przypadnie rocznica jego urodzin. I tak się składa, że ten kwiecień, w którym się urodził, jest ważny także i dla nas, ponieważ w kwietniu, dokładnie 8 kwietnia, przypada w tym roku 75. rocznica z kolei, a więc też okrągła rocznica przekazania daru przez profesorową Franciszkę Wyczółkowską, wdowę, już po śmierci malarza, artysty, przekazania daru na rzecz miasta Bydgoszczy. Był to ogromny dar, na który składały się prace reprezentujące różne zakresy, można powiedzieć, jego działalności artystycznej, bo były to obrazy olejne, były pastele, były akwarele, gwasze, były rysunki tuszem i ołówkiem, były oczywiście grafiki, dużo prac graficznych, w tym szczególnie litografia, w której tak celował. I były także szkicowniki. Jakbyśmy policzyli także wszystkie kartki w szkicownikach, a możemy tak zrobić, to byłoby tego 906 prac. Jeśli byśmy liczyli tylko same pojedyncze dzieła, to jest 425. Niezależnie od tych prac, Leon Wyczółkowski czy pani Franciszka Wyczółkowska razem przekazali szereg pamiątek, w sumie też kilkaset pamiątek, na które składają się, no to takie pojęcie zbiorcze, ale tam są listy, dokumenty, zdjęcia, fantastyczne fotografie prezentujące Wyczółkowskiego w czasie pracy, w plenerze, w atelier, ale także razem z małżonką w mieszkaniu w Poznaniu na przykład, w Gościeradzu, ale także jego pobyty nad morzem, wczasującego na piaskach, na plaży nadmorskiej. Widać na tych zdjęciach Wyczółkowskiego spełnionego, jako człowieka, jako artystę.
Ten pierwszy okres studiów związany był ze szkołą rysunkową, która działała w Warszawie, oczywiście w czasach zaboru rosyjskiego, w latach 69-75. Jego nauczycielami byli Hadziewicz, Kamiński, następnie Wojciech Gerson od 1872 roku. I ważny, ten akurat nauczyciel był niezwykle ważny, ponieważ był malarzem realistą, malarzem jeżdżącym i malującym Polskę.
Gerson sam tak robił i zachęcał do tego swoich uczniów. Zarzucał plecak, brał sztalugi, wyruszał w plener. Malował, rysował. Gerson był także wybitnym pejzażystą, o tym musimy cały czas pamiętać.
Nie chciał młody Wyczółkowski poddać się takiej tematyce, że ma jeździć po Polsce i malować Polskę. Jego wtedy interesowały sceny symboliczne, ale wyjazdy w Polskę, wędrówki po Lubelszczyźnie zaowocowały również odkryciem przyrody w tych okolicach. Tym, co już wcześniej gdzieś utajone drzemało w Wyczółkowskim. Zainteresowanie architekturą zabytkową to jest również wpływ Gersona. Miasta, które odwiedzał i dokumentacja tych miast, prawie fotograficzna, bo takie są obrazy Wyczółkowskiego z tego okresu. Stąd myślę, że ten okres warszawski był niezwykle ważny. Monachium to wybitna uczelnia artystyczna, jedna z najlepszych w tym czasie w Europie. I kiedy Wyczółkowski usłyszał od Malczewskiego i również Adama Chmielowskiego o tej uczelni, miał też taką ochotę tam pojechać. Trudno określić, czy był do końca 76, czy był do połowy. Mówi się, że był około roku w Monachium. To był również ważny okres w jego twórczości, bo w Monachium uczono świetnego malarstwa. To, że on nie mógł być dłużej, to taka bardzo prozaiczna sprawa. Wyczółkowski otrzymał pieniądze, mieszkał w pokoju z kilkoma kolegami, którzy byli może mniej odpowiedzialni niż on. Jak się zorientowali, że on ma pieniądze, które nie leżały na koncie wtedy, tylko miał je gdzieś przy sobie, to pożyczyli od niego i przegrali w karty. Do tego stopnia miał trudną sytuację, że musiał prosić, pisał do Warszawy, prosił, żeby sprzedano jego obrazy, bo bywało, jak sam mówił, bywało, że przez tydzień nic się nie jadło.
Przyjazd do Krakowa i spotkanie z Matejką, wybitnym naszym historycznym malarzem, dla Wyczółkowskiego było takim fajnym okresem, a jednocześnie próbą sił, można powiedzieć, bo Wyczółkowski wybitny malarz, zapowiedź przynajmniej wybitności, a Matejko już uznany malarz. Oczywiście Matejko sądził, że znajdzie godnego następcę, nawet udostępnił mu swoją pracownię. Był dla niego bardzo serdeczny. Wyczółkowski miał inny pomysł na swoją twórczość. Zarzucał nawet Matejce to, że on nie wychodzi w plener, że maluje te swoje obrazy historyczne. Natomiast Matejko miał wpływ na Wyczółkowskiego, bo powstały obrazy historyczne pod wpływem Matejki. Każdy artysta właściwie żył w tamtym czasie z malowania na zamówienie, tak to można w cudzysłowie określić. Co to znaczy? Przychodzili ludzie i prosili, żeby ich sportretować. I to był ten etap, który dawał mu stagnację pewną, bo miał pieniądze, a z drugiej strony przynosiły mu też te portrety popularność. Nie ukrywajmy, sporo osób przychodziło do Wyczółkowskiego. Sam Wyczółkowski mówił, że nie lubi malować kobiet przede wszystkim. Nie wiem, czy to do końca prawda, bo sporo tych kobiet namalował. Potrafił doskonale malować perfekcyjnie tkaniny, różnicując gatunki, koronki, co też widzimy na obrazach oczywiście. Ciemne, nieokreślone tło, bo takie były wtedy takie kanony, powiedzmy, malarstwa. Natomiast kiedy malował dla siebie, a zdarzały się też obrazy, że malował kobiety dla siebie, mamy tu taki obraz w naszym muzeum, portret kobiety z kwiatami we włosach przecież, cyganka inaczej nazywana przez nasze muzeum, malowana dla siebie, gdzie podpatrywał tą kobietę w zupełnie innym ujęciu, gdzie mamy wpływ malarstwa francuskiego zapewne widoczny bardzo mocno w tym obrazie. W ramach tych portretów wybitnych osobistości wykonywał też autoportrety. Własne wizerunki rejestrował od bardzo wczesnego okresu, już w XIX wieku wykonywał swoje pierwsze odbicia. Jak sam mówił, malował po to, żeby zarejestrować upływający czas, to co się z nim dzieje, jak się zmienia, jak się starzeje, można powiedzieć, ale również po to, żeby pokazać nam, jakie ma stany ducha. Czasem był bardzo zadowolony z siebie, czasem próbował być kimś innym, nieraz się przebierał, a innym razem był mocno zamyślony, refleksyjny.
Wyczółkowski odkrył plener na Ukrainie. Właściwie doszedł do impresjonizmu nie tyle studiując dzieła malarzy w Paryżu, ile doszedł poprzez samodzielne własne jakby doświadczenie. On tą Ukrainą zetknął się przecież już od końca lat 70., kiedy przebywał na Kijowszczyźnie, na Wołyniu. Wykonywał tam właściwie zamówienia dla, prawda, na rzecz polskich rodzin, które tam mieszkały, ale to dawało mu doskonałą okazję do kontaktu z pejzażem, z ludnością ukraińską. Przecież portretował wielu chłopów ukraińskich, prawda, którzy byli bartnikami, rybakami. Właściwie tworzył bardzo interesujące serie przedstawień, zwłaszcza przedstawienia rybaków.
Bywały sceny zabawne na Ukrainie, kiedy za 25 rubli wykonywał portret dla przychodzącej osoby. Nie przykładał się. Sam mówił, że go będą prześladować jeszcze po śmierci te portrety, bo nie był z nich zadowolony. I zdarzało się, że wracał ktoś i mówi, że jest niepodobny. Wyczółkowski informował, że poprawi nos, oczy, cokolwiek. Nie poprawiał i wmawiał następnego dnia, no widzi pan, teraz to pan jest podobny na tym obrazie.
On właściwie jakby wskrzeszał takie trochę odwieczne rytuały, którymi ta ludność ukraińska, prawda, cały czas się jakby zajmowała. Prawda? Także to jest zupełnie coś innego. To nie jest taka prosta rejestracja, prawda, postaci, tylko właśnie pewna opowieść o ludziach, o kraju, o krajobrazie, otoczeniu tych ludzi, których on, prawda, portretował. W latach 80. jego pierwsze przedstawienia ukraińskie były zasadniczo realistyczne, więc kolorystyka nie miała tutaj takiego istotnego znaczenia, bo liczyła się właściwie bardziej taka relacja po prostu. Natomiast faktycznie po jego pobycie krótkim w Paryżu, kiedy on powrócił na Ukrainę, zaczął malować w bardzo intensywnych barwach. To były czerwienie, żółcienie, błękity, zielenie. Kolory oczywiście impresjonistyczne, które on jednak obdarzał pewnymi walorami właściwie takimi uczuciowymi i walorami nastroju.
Kiedy objął stanowisko profesora, wybitny malarz miał w sumie trudności ze swoim przekazem, ponieważ musiał się nauczyć współpracować ze swoimi uczniami. Ale jego bezpośredniość w lekcjach, jego kontakty ze studentami były tak fajne, że oni go bardzo lubili.
Dla uczelni okazało się, że ta spokojna postać, ten dobry, nieśmiały człowiek, bo tak możemy o nim powiedzieć jako o człowieku, okazał się być taką zupełnie przełomową postacią, bo to on właśnie zażyczył sobie i wprowadził żywą modelkę do aktu. Dotychczas studenci malowali z rzeźb, z figur, a tu pojawia się naga postać kobieca wśród mężczyzn, bo studentami byli mężczyźni. Oczywiście doniesiono do władz, proszę zwrócić uwagę na to, że był to czas zaboru. Uczelnia miała sporą autonomię, ale podlegaliśmy wtedy jurysdykcji austro-węgierskiej, interweniowała policja. Fałat przez kilka kolejnych lat, będący rektorem, kolega Wyczółkowskiego, artysta malarz, wypominał Wyczółkowskiemu, że miał z nim wiele problemów. Kolejną rzeczą ważną, którą zrobił Wyczółkowski, wyprowadził studentów w plener, pokazał im Kraków, pokazał im pory roku, bo to jest ważne w twórczości. Samego Wyczółkowskiego było ważne światło, pory roku, ale chciał, żeby studenci również to zauważyli. Kiedy przychodził na korekty, na zajęcia oczywiście i czynił korekty, bywało, że student wykonujący pracę, Wyczółkowski chciał mu pomóc. I wtedy brał pędzel, nie żałując farby, używał tej farby w nadmiarze. Nawet mówiono o Wyczółkowskim, że jest pan w farbie, że nie żałuje tej farby. Oczywiście on dla siebie mógł nie żałować, ale studenci patrzyli na to z boku z takim wielkim ubolewaniem, bo tej farby za dużo schodziło. Oni byli dość biedni. On rozumiał ich sytuację. Bywały takie chwile, kiedy Wyczółkowski pomagał im finansowo w jakiś sposób. Nie zawsze świadomie. Przychodzono na przykład kiedyś przyszli jacyś panowie do niego, żeby podpisał weksel, bo jakiś student oczywiście miał pożyczkę pod zastaw, pod nazwisko Wyczółkowskiego. Wyczółkowski absolutnie nie był świadom tego, że tak to się dzieje i kiedy potem miał za ten weksel zapłacić pieniądze, to był mocno zdziwiony, że nie zwrócono się do niego bezpośrednio, że ten student nie przyszedł po pożyczkę, tylko jakieś weksle wystawiano. Będąc w Krakowie malował Kraków, ale w okolicy mamy góry. W związku z tym Wyczółkowski jeździł w Tatry, jeździł nad Morskie Oko, wykonywał wiele, kilkadziesiąt prac związanych z pejzażem górskim. Właściwie możemy śmiało powiedzieć, że to polski malarz gór, gdzie te góry w dwóch okresach malował. Pierwszy okres między 906 a 910, góry wydawały mu się piękne, jak były ponure, ciemne, takie groźne, bo dla niego góry i morze to takie dwa żywioły, których on nie mógł pokonać, będące oczywiście w naturze. Natomiast drugi okres, 1911-17, to taki etap, kiedy on rozjaśnił paletę, kiedy wtedy morskie oko zaczyna być jasnym, wspaniałym morskim okiem z tą lazurową wodą.
Przyglądał się górom z bliska, z daleka.
Wyczółkowski był przede wszystkim grafikiem. Sam powiedział pod koniec jakby swojej działalności, pod koniec swojego życia, moje rzeczy graficzne zostaną. Więcej sobie je cenię niż wszystkie moje obrazy. I w tym jest wiele prawdy, bo my teraz patrząc z naszej perspektywy, też uważamy, że dorobek graficzny Leona Wyczółkowskiego w kontekście sztuki polskiej tego czasu jest wyjątkowy. Grafikiem Wyczółkowski został w wieku prawie 50 lat, kiedy był dojrzałym już malarzem, dojrzałym człowiekiem o pokaźnym dorobku. I właściwie zaczynał od początku. Zaczynał grafiką, zabawę swoją z grafiką. Tak zresztą sam to określił, że dla niego grafika jest zabawą, poszukiwaniem, tworzeniem czegoś ciągle nowego. Rozpoczął późno od początku, od różnych technik graficznych, których jakby próbował, smakował, właśnie poszukiwał, w jakiej technice może najpełniej się jakby ukazać, przedstawić właśnie swoją sztukę.
Miał taką maksymę bardzo prostą, że w sztuce nie można robić tego, co się umie. Czyli jak coś już opanował, to albo to jeszcze doskonalił i później przechodził do następnej techniki. No i tak na koniec, właściwie w drugiej, znaczy już pod koniec swojego życia rozwinął już w pełnym zakresie właśnie technikę litografii.
Litografia była ukochaną techniką Leona Wyczółkowskiego. Bez wątpienia dlatego, że dawała największe jakby możliwości techniczne, mimo wszystko, w porównaniu z innymi właśnie technikami, na przykład technikami metalowymi. Tą swobodę, którą Wyczółkowski, która widoczna jest w wielu pracach z dziedziny malarstwa, a szczególnie rysunku. Litografię tworzy się na kamieniu wapiennym, odpowiednio przygotowanym, spreparowanym, musi być bardzo gładki, zeszlifowany. Na ten właśnie kamień nanosi się albo bezpośrednio, albo za pomocą właśnie planszy takiej oddrukowej nanosi się rysunek. Rysunek może być nanoszony albo tuszem litograficznym lub też kredą litograficzną. Następnie tak przygotowany kamień, przygotowany do druku, pokrywa się kwasem azotowym i podaje trawieniu. Także tylko po nałożeniu farby, farby przyjmują miejsca, które są zarysowane. No i potem wykonuje się odbitkę w prasie graficznej.
Podobają mi się szczególnie takie czarno-białe litografie kwiatów. Proszę sobie wyobrazić, że w tej chwili kwiaty to tam każdy maluje, kto zaczyna, i to jest taki wazonik na środku i schemat zupełny, coś nudnego. Wyczółkowski robił to w ten sposób, że nie było tam tego kiczu, tego takiego schematu interesujący. Ten wazon jest jakiś przesunięty, te płatki opadające. Jakby tworzy się abstrakcyjna kompozycja z form, z kontrastów, linii, kształtów. I to jest bogate i barwne, mimo że można zobaczyć te prace, one są po prostu czarno-białe.
Samo poznanie techniki litografii, samo doskonalenie tej techniki jako takiej techniki graficznej jemu też nie wystarczało, bo on się dalej posuwał w swoich działaniach plastycznych, że te odbitki, tą litografię jako swoje dzieło potrafił również podmalowywać.
Wyczółkowski mógłby żałować, że tak późno zaczął pracę z grafiką, ale myślę, że to nie do końca tak jest, bo gdyby nie miał tych doświadczeń wcześniejszych z malarstwem, to prawdopodobnie ta grafika zupełnie inaczej by wyglądała.
On miał namiętny, mistyczny stosunek do przyrody. On osiadł w Gościeradzu, żeby wreszcie być na co dzień wśród drzew, słysząc głosy ptaków, obserwując kwitnienie drzew i kwiatów. Ta więź z naturą u niego była bardzo silna.
Sam powiedział, że to, że wybrał Gościeradz, to zdecydowało piękno. Okolica przypominająca mu jego dziecinne lata, wijąca się rzeka, Brda, pola, pojedyncze drzewa i w pobliżu Bory Tucholskie. To był taki etap, kiedy już nabył ten dworek i zaprzyjaźnił się, wtedy poznał Kazimierza Szulisławskiego, nadleśniczego, przyrodnika, miłośnika przyrody. Kazimierz Szulisławski obwiózł Wyczółkowskiego po Borach Tucholskich. Ale przede wszystkim to spotkanie z wspaniałymi drzewami, sosnami, świerkami. Park w Gościeradzu, bo dworek był otoczony parkiem, były inspiracją do wielu, wielu prac, które wtedy powstały.
Zaczęło się stąd, że Sulisławski, czyli mój teść, był leśnikiem. Siedziba nadleśnictwa była położona to kilkanaście kilometrów od Gościeradza. Jak zjawił się Leon Wyczółkowski w Gościeradzu, to było w 26 roku też. No, podczas jakiejś sąsiedzkiej wizyty, dawniej panowały takie zwyczaje, że jak ktoś osiedlał się gdzieś, no to poznawał sąsiadów, objeżdżał sąsiadów, żeby się z nimi zapoznać.
Ponieważ Wyczółkowski nastawił się w owym okresie na odtwarzanie obiektów przyrodniczych w swoich dziełach, więc nie miał lepszego, powiem, przewodnika, nie miałby niż miejscowy nadleśniczy. Tym bardziej, że nadleśniczy miał i samochód, którym łatwo się było poruszać, znał całą administrację dobrze, no i znał dobrze lasy, mógł wskazać Wyczółkowskiemu.
Zeszłego lata wzięłam się znowu, próbowałam malować pejzaż i za obiekt obrazu obrałam drzewa poszczególne. Jeździłam na rowerze, szukając najciekawszych obiektów i pomyślałam wtedy o Wyczółkowskim, z jaką on niesamowitą miłością do tych drzew podchodził. W jego notatkach są właśnie takie zapiski, nawet notował to, charakteryzując te drzewa, na przykład czarne dęby z grzywą, z czupryną, cisy jak diabły albo świerki czarne jak szkielety. Z taką namiętnością je malował, aż w wieku tam 83 lat artysta, rysując od świtu do wieczora, po prostu padł pod takim dębem jednym i dostał udaru słonecznego.
Wyczółkowski był o 40 lat starszy od Sulisławskiego. Poczuwał młodego człowieka. On jak już tu był, to miał 75 lat, już sztalugi były ciężkie, już tego. No i przy tym Wyczółkowski przy pracy mówił. Chciał też mieć słuchacza. No a znów Sulisławski był bardzo zainteresowany tym, co Wyczółkowski robił. I tak to nieraz mi opowiadał też, że on tak, Wyczółkowski siedział na krzesełku przed sztalugą, coś robił, mówił, a on stał za krzesłem i tak sobie rozmawiali. Wyczółkowski był nie tylko malarzem, ale żywym człowiekiem, który miał swoje upodobania, lubił dobrze zjeść, też i wypić, zabawić się. Często z teściem jeździli do Poznania po zakup farb i tak dalej. Teraz bardzo hucznie się tam zabawiali obydwaj, o co później teściowa miała pretensje. To była taka przyjaźń, tak się Nacieśniła, że w ogóle prawie nie mogli bez siebie żyć. Dość powiedzieć, że Wyczółkowski na łożu śmierci umierał w szpitalu w Warszawie. Nie chciał nikogo widzieć, tylko właśnie Sulisławskiego. Ten wszystko rzucił i pojechał tam i Wyczółkowski zmarł, trzymając go za rękę.
Wyczółkowski zmarł 27 grudnia w Warszawie, bo tam pełnił obowiązki dydaktyczne na Akademii Sztuk Pięknych, ale chciał koniecznie być pochowanym, zostać już na stałe w swoim ukochanym Gościeradzu na cmentarzu parafialnym we Wtelnie. Pogrzeb rozpoczynał się w Bydgoszczy. Wszystkie uroczystości.